Takie samochody preferują osoby rodzinne. Przecież Kia Cee'd nie jest bardzo duża, ale też nie mała. Jest przeciętna. Ponadto jest praktyczny, pojemny i niedrogi, ale co najważniejsze, niezawodny. Kia Cee'd drugiej generacji okazała się samochodem niezwykle bezproblemowym, pomimo swojego stylowego i, jak kto woli, wyrafinowanego wyglądu. Częściowo ze względu na fakt, że jego zawartość techniczna nie jest tak postępowa w projektowaniu. Chociaż też nie można go nazwać prostakiem. Silniki Cee'd to czterycylindrowa benzyna z wtryskiem wielopunktowym o pojemności 1,4 litra, 100 km i 1,6 litra 130 km, a także 1,6-litrowy silnik wysokoprężny o mocy 136 km, moc. Współpracują z sześćbiegowymi manualnymi i automatycznymi skrzyniami biegów. Obydwa silniki benzynowe są dość trwałe. To prawda, że U200 BU 200 BU silniku o pojemności 1,4 litra konwerter może ulec awarii przy 60-90 tysięcy kilometr. Ważne jest, aby nie przegapić tego momentu. Faktem jest, że jeśli będziesz kontynuować jazdę ze zużytym katalizatorem, silnik może zostać zniszczony. Porcelanowy plaster miodu neutralizatora z biegiem czasu ulega zniszczeniu, a jego supertwarde pozostałości są zasysane z powrotem do wnętrzności silnika, niszcząc zespół cylinder-tłok. Jeśli w porę rozpoznasz ból, możesz uniknąć uszkodzeń, wymieniając lub po prostu usuwając neutralizator. Mocniejszy silnik 1,6 litra cierpi na tę chorobę w mniejszym stopniu, ale częściej odwraca wkładki. Koreańczycy przypisują to zastosowaniu oleju nie najwyższej jakości, choć nie można wykluczyć błędów konstrukcyjnych. Ale poza tym praktycznie nie ma problemów z jednostkami napędowymi. W mechanizmie rozrządu wykorzystują trwały łańcuch, który wytrzymuje do 200 tysięcy kilometrów lub więcej. Obydwa silniki przystosowane są do benzyny 92-oktanowej, chociaż 95-oktanowy Cee'd jeździ lepiej i jest bardziej ekonomiczny. Pilnuj poziomu oleju i wymieniaj go co 10 km, szczególnie jeśli auto eksploatujesz głównie w metropolii. Zagrożone są uszczelki wału korbowego i wałka rozrządu, świece zapłonowe i cewki zapłonowe, które są wrażliwe na jakość paliwa. Pudełka są również niezawodne. Chociaż ręczna skrzynia biegów miała jedną wrodzoną wadę – korozję wału wejściowego, który został wymieniony wraz z uszczelką olejową. Jeśli te części nie zostały dotknięte w samochodach wyprodukowanych przed sierpniem 2014 roku, drugi właściciel będzie musiał wydać kilkaset dolarów na wymianę. Jednocześnie można zamontować zestaw naprawczy do dźwigni zmiany biegów. Automat również nie sprawi problemów. Kluczem do jego długowieczności jest wymiana oleju co od 60 do 80 km, najlepiej razem z filtrem. Operacja jest kosztowna, ponieważ trzeba zdjąć lub zawiesić pudełko. Zawieszenie ma słabe łożyska kół, które potrafią wyć po 30 km.
Ale łożyska rozpórkowe mogą wytrzymać dwa razy więcej. Rozpórki stabilizatora wytrzymują do 70 tysięcy kilometra. Ogólnie rzecz biorąc, używany Cee'd jest dobrą opcją. Lepiej jest wziąć egzemplarz po zmianie stylizacji, gdy główne wady zostaną już przezwyciężone. W automatycznej skrzyni biegów zaleca się wymianę oleju średnio co 70 km. Co więcej, lepiej to zrobić razem z wymianą filtra, który znajduje się w misce maszyny. Monitoruj także stan osłon przegubów homokinetycznych. Jeśli ich gumowe osłony są zużyte i postrzępione, należy je natychmiast wymienić. W przeciwnym razie będziesz musiał wydać pieniądze na same granaty, które kosztują o rząd wielkości więcej. Monitoruj stan katalizatora. Jeśli zacznie się zapadać, może zniszczyć sam silnik. W warunkach ukraińskich grzejnik rzadko wytrzymuje dłużej niż 5 lat. Jego górny zbiornik jest niszczony przez sól i chemikalia. W tym samym czasie silnik zaczyna napędzać olej. Faktem jest, że w silniku jako takim nie ma uszczelek ani uszczelek. Wszystkie dołączone części są osadzone na szczeliwie i wysychają. Słabym punktem podwozia są tylne resory i amortyzatory. Z powodu ich początkowo nieprawidłowych ustawień, już po 120 km na godzinę auto zaczyna zachowywać się niewłaściwie. Problem rozwiązuje się instalując nieoryginalne sprężyny z amortyzatorami dowolnej znanej marki. Mówią, że to pomaga. Z wiekiem śruby i szpilki kół szybko ulegają korozji. Eksperci zalecają smarowanie wszystkich połączeń gwintowych. Lakier na Cee'dzie jest słaby, a sam metal nie jest wystarczająco mocny i odporny na korozję. Co więcej, może tworzyć wióry w dowolnym miejscu, od progów i nadkoli po dach i słupki nadwozia. Najbardziej cierpi dach, ponieważ początkowo nie jest chroniony przed rdzą. W niektórych przypadkach już po pierwszej zimie farba w rejonie szyby i dachu pęcznieje, tworząc bąbelki. Awarie się tu zdarzają, czasami nie działają elektrycznie sterowane szyby i system multimediów, a centralny zamek i klimatyzacja zaczynają żyć własnym życiem. Na szczęście te problemy na Cee'dzie nie są powszechne. Gorzej, gdy pod wpływem chemii i soli elektryka komory silnika zaczyna szwankować. Naprawy nie będą tanie.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.